Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku bliźniąt. Patrzymy sobie, jakie energie możliwe między Wami a Waszą osobą na miesiąc marzec. Po lewej stronie Wy, po prawej stronie Wasze osoby. Drogie bliźnięta, proszę miejcie z tyłu głowy, że to są bardzo ogólne czytania i nie muszą i nie będą rezonować z każdym. Bierzcie to, co rezonuje, resztę proszę zostawić tutaj. Cóż jeszcze? Myślę, że warto sprawdzić cały swój horoskop urodzeniowy i zobaczyć sobie na filmy także dla innych jego aspektów. Dobrze, co my tu mamy? Co tu się dzieje emocjonalnie? I nie tylko. Koło fortuny, rycerz mieczy, 5 mieczy. Konflikty są niefajne. Uważajcie, bo tu są jakieś takie słowa, żeby nie powiedzieć słów, których nie da się cofnąć, bo możecie żałować po prostu. Co wasza osoba myśli, co ma w głowie? Trójka kielichów. Co w sercu tej osoby? Co ona czuje wobec Was? Karta kochanków. Bliźnięta. To wy. Zamiary tej osoby w stosunku do Was. 9 denarów. Co ta osoba wnosi w Waszą relację? 5 kielichów. Intencje tej osoby wobec Was. Wszechświat. A co to za żale i smutki i użalanie się niepotrzebne? Zaraz zobaczymy, czy niepotrzebne. Okej, widać, widać. Dobrze, bliźnięta, co Wy macie w głowie? Co Wy myślicie? Śmierć, skorpion. Co w Waszym sercu? Co czujecie wobec tejże osoby? Diabeł, koziorożec. Zamiary Wasze w stosunku do tej osoby. 10 buław. Co wnosicie w tą relację? Dwójka buław. Dobra, już wiem, skąd te żale i smutki <laughs> tej osoby i mamranie. Intencje Wasze jakie są? Co macie za plecami? Dwójka denarów. Wy nie jesteście przekonani do tej osoby w moim odczuciu, że tak troszeczkę traktujecie ją jako opcję. O, stąd chyba takie dziwne energie u tej osoby, bo ona tak Was nie traktuje. To może być w ogóle relacja trójkowa. Po jednej stronie, jak najbardziej. Gdzie jest problem między Wami? Gdzie tu jest problem realny? Jest czwórka kielichów, czyli brak zaangażowania emocjonalnego lub takie poczucie, że nie interesują Cię moje uczucia. Ktoś jest bardziej emocjonalny, ktoś mniej, ktoś jest mocniej wrażliwy, ktoś mniej, albo ktoś jest zdecydowany, a ktoś nie. I tu jest problem. Co jest mocną stroną Waszej relacji? 7 buław. Oboje jesteście w stanie walczyć o to, na czym Wam naprawdę zależy, więc to może jest do uchronienia, wychronienia jeszcze, jeżeli Wam zależy. Co jest słabą stroną relacji? Co się możecie rozbić? 8 mieczy, błędna komunikacja, bycie w błędnym kole, ciche dni, nieporozumienia, upór. Dla Królowa Mieczy, więc ja myślę, że warto byłoby tutaj przeprowadzić taką rozmowę oczyszczającą. Dobrze, w sercu tej osoby karta kochanków to jesteście Wy, moi drodzy.
I jest król buław. Przepraszam, król denarów to jest byk. Powiem tak, ta osoba jest zdecydowana na Was emocjonalnie. To tak jakby sobie uznała, że to jest to. I teraz tak, w zamiarach jest 9 denarów i jest głupiec. Ja myślę, że ta osoba chce dać temu szansę. Ona wiąże z tym jakieś takie poczucie wartości, ale czasem te karty razem mówią, że ja się chcę uwalniać. Że ja wolę być wolna, wolny. Trójka kielichów w głowie tej osoby i jest trójka denarów. Powiem tak, to może być relacja trójkowa. Nie musi. Zostawmy już ten temat. Natomiast te karty razem pokazują, że Wy w głowie tej osoby, ona może mieć poczucie, że Wy się rozumiecie, że Wy się może na przyjaźni to budowaliście. Może być i tak. I teraz tak, to co ta osoba wnosi, czyli co Wam pokazuje, ona Wam tutaj troszeczkę może mamrać teraz, bo piątka kielichów jest taką kartą, że ja się skupiam na negatywach, że ja mówię o tym, co mi nie pasuje, że jest mi smutno. Tak, ta osoba jakby może być taka labilna emocjonalnie, w Waszym odczuciu troszeczkę niestabilna, ale ja uważam, że to dlatego, że tej osobie na czymś bardzo zależy. Ja w ogóle myślę, że to jest ktoś, kto ma jakiś plan, tak? Czasem jest tak, że my się spotykamy i mamy tego 15 partnera i nic i nagle, nie wiem, stuknie nam 40 i my sobie mówimy, dobra, ja już chcę mieć żonę. I pierwsza osoba, i bardzo to projektujemy na niej, nie? Więc tutaj trochę tak jest, jest ta projekcja tych takich stabilnych planów. Ta osoba wie, po co tu idzie. Natomiast ja mam wrażenie, że już Wam tu trochę namamrała dość dużo, z takim poczuciem, dajmy sobie jeszcze szansę, może to, a czego się jej brakuje w tym? Bo ja nie wiem, czy ona się nie zacznie uwalniać. Nie, wszechświat i 6 denarów. Tak, to jest ktoś, kto wie, czego chce od relacji. To jest ktoś, kto wie, na jakim etapie życia jest i jak chce inwestować w relację. Czyli na przykład poznaję kogoś, mamy super porozumienie, ale ta osoba nie chce teraz na przykład małżeństwa, a ja już tak, więc w moim odczuciu ja nie tracę czasu, idę szukać kogoś, kto tego małżeństwa chce. No może wydaje się, że to jest trochę forma ponad treść, prawda? No ale okej, my też mamy jedno życie i nikt nie chce, prawda, gdzieś tam jakby wejść w taki hazard swoim życiem <clears throat> i postawię na szali moje życie, moje szczęście, bo może będziesz ze mną kiedyś w relacji, a może nie. <clears throat> Przepraszam. Zatem ta osoba może Wam pokazać, że jeżeli się to nie zmieni, to się zacznie uwalniać, ale tak naprawdę uważam, że jej zależy. I teraz tak, w Waszym sercu diabeł i jest 8 denarów, więc Wy możecie troszeczkę związek czuć, czy to jakoś, no bo ta osoba chce tej bliskości, tak? A Wy to możecie trochę widzieć jako ciężką pracę lub taką kulę u nogi. W zamiarach macie dziesiątkę buław i jest trójka mieczy, więc ja czuję, że kurde, Wy chcecie pokazać, że no nie, no tu forma ponad treść, że to zaczyna się robić męczące, że ciągle jakby pracujemy nad związkiem. Nie podoba Wam się to. Dwójka buław to, co wnosicie, jest diabeł. To tak jakby pokazujecie tej osobie, że nie chcecie się mocniej angażować, że dla Was to będzie kulą u nogi, że Wy chcecie mieć przestrzeń dla siebie. I w intencji to jest dwójka denarów. Czasem jest to karta, która mówi, że ja chcę zjeść ciastko i mieć ciastko, a czasem jest to karta, która realnie mówi o tym, ja teraz nie jestem gotów poważnie w coś się jakoś angażować, rycerz buław. No nie, no wy się jeszcze nie wyszaleliście.
Śmierć w Waszej głowie i śmierć. <laughs> Skorpion dwukrotnie. Ja myślę, że Wy widzicie, że aby utrzymać tą relację, to musielibyście po pierwsze na jakiś kompromis ze sobą iść, po drugie właśnie, że to wymagałoby wielu zmian. Dojrzewacie gdzieś do takiego stałego związku, ale widać, że to nie jest Wam po drodze teraz, a ta osoba już tego chce. I teraz tak, to co Was łączy 7 buław i 7 mieczy. Tak, ja myślę, że oboje jakby jesteście w stanie walczyć o swoje wartości. No fajnie, jak mamy wartości podobne, gorzej jak mamy, prawda, odmienne. Nie wycofujecie się cichaczem, nie ghostujecie, raczej walczycie, pokazujecie, na czym Wam zależy. Umiecie też być asertywni oboje. Co jest słabą stroną? Ósemka mieczy i kochankowie. No niestety związek, który utknął, tak? To się nie może rozwijać, kiedy jedna osoba chce jednego, a druga drugiego. I choćby nie wiadomo, jak kompatybilni jesteśmy, jeżeli ja chcę małżeństwa, a ty chcesz szaleć, no to mamy problem, nie? No i właśnie, to jest jako problem teraz, czwórka kielichów i 8 mieczy. Och, tutaj trzeba by było naprawdę, jeżeli Wam zależy na tej relacji, to trzeba wyjść sobie naprzeciw. Ta relacja będzie wymagała jakiegoś kompromisu, natomiast nie jest to niemożliwe, bo to też potrzebna jest elastyczność w myśleniu po prostu. No dobrze, zobaczmy zatem, czego bliźnięta możecie się spodziewać po tej osobie w takim razie w marcu, czy tam w najbliższym czasie. Król kielichów, no to jest ktoś, kto naprawdę się tutaj zaangażował, szczególnie jeżeli mamy trygon wody, czy tam księżyc na przykład w trygonie wody. Król kielichów się pojawił, czyli skorpion. Ta osoba Was kocha. A, no paź denar, no to jest ktoś, kto naprawdę chce z Wami być. Naprawdę, ale na poważnie. 8 buław. Ta osoba jest zdecydowana. Rycerz denarów. Tak, to jest ktoś, kto chce stabilności, kto chce takiego prawdziwego, konkretnego związku z Wami. Ta osoba nadal będzie generować działania w tę stronę i zależy. Nie mam wątpliwości, że tej osobie zależy. Król kielichów, dwójka mieczy. Tak, ja myślę, że ta osoba Was kocha i teraz tak, uważajcie, bo to nie jest ktoś, kto znaczy tutaj tak, ale ta osoba nie musi mówić o tych uczuciach, ona czynem Wam to pokaże. Mamy tego pazia denarów, mamy króla kielichów, no to jest ktoś, kto może chce być już ojcem, matką. 8 buław, jakiś komunikat, kapłanka. Ta osoba będzie chciała być z Wami szczera, szczególnie w drugiej połowie miesiąca, rycerz denarów i 5 kielichów. Pod koniec miesiąca ta osoba zacznie oceniać, czy warto w to dalej się angażować, czy nie i nadal czegoś emocjonalnie tej osobie będzie brakować. Więc teraz pytanie, czy Wy chcecie naprawdę z nią być, czy tutaj nie wiem, po co w ogóle się angażować, nie? W takim przypadku, kiedy widać, że Wam to ciąży to zaangażowanie, więc czemu bliźnięta tu nadal są? Jakby, co jest tego powodem? Paź buław. No bawicie się, dla Was to jeszcze nie jest tak poważne. 9 buław, głupiec. No nie, bliźnięta się nie wyszalały. Nadal pokazuje mi się, że Wy potrzebujecie przestrzeni, żeby się bawić trochę tym. Słuchajcie, to może być bardzo świeży związek i Wy nie macie potrzeby jeszcze go nazywać, a ta osoba tak ciśnie po prostu na tę formę, wiesz, weźmy ślub, dajmy sobie status na Facebooku i tak dalej.
Dla Was to jest początek tej relacji, dla Was się to dopiero rozwija, Wy widzicie potencjał według mnie, ale nie chcecie, żeby przyspieszać ten proces, a ta osoba może naciskać faktycznie. Może macie różnicę wieku, może być i tak, słuchajcie. Ja też zawsze mówiłam, że czemu niektórzy się tak spieszą, nie? Tak się mówi w wieku dwudziestu kilku lat. Mamy jeszcze czas, a później stuknie ta 30 i jeszcze szczególnie kobiety ma z tym cyklem, nie? Menstruacyjnym. I nagle jest tak dobra, jak mi <laughs> w 5 miesięcy maksymalnie, czy w 3 miesiące nie udowodnić, że spoko z ciebie facet, to cię skreślam z listy potencjalnych, nie? Więc widać, że wy macie większy luz po prostu do tego, że chcecie się tym bawić trochę, a nie tak jakoś formy to ubierać. Ja zobaczę, co karty tutaj radzą. Czy warto w to inwestować bliźnięta, czy nie. Za 5 buław, przeciw, 8 mieczy, rezultat, 6 buław. Wybierz to, co czujesz, że jest dla ciebie najlepsze w tym momencie. Żebyś nie czuł się, czy nie czuła w konflikcie. Żebyś się nie czuła zmuszana do czegoś, bo myślenia tej osoby nie zmienisz, to jest ktoś mocno uparty jednak. Natomiast ty nie możesz być pod presją w relacji, po prostu. Także wybierz siebie, to co czujesz, że będzie dla ciebie najlepsze. Dobrze, ja mam tutaj dodatkowe talie, więc zobaczę, co jeszcze macie wiedzieć. Co my tu mamy? Plany, tekst, telefon, spotkanie. Ja myślę, że nie chodzi o spotkanie. Ja myślę, że ta osoba właśnie ma zaplanowane życie do przodu. I tak, do 3 lat wezmę ten ślub, nie? Na tej zasadzie. To jest ktoś, kto naprawdę ma konkretny plan. Co jeszcze? Coś mi tu wypada, ale spada. Spotlight. Znowu, ta osoba po prostu jest troszeczkę zaabsorbowana mocno tym swoim życiem, tym swoim planem i tak jakby wy uczestniczycie trochę w tym. I teraz tak, uwaga, bo pokazuje mi się, że jeżeli będziecie ciągnąć ten związek, może to jest ktoś, kto właśnie się boi, że jeżeli my nie weźmiemy ślubu, to ty wejdziesz mi w romanse. Ale ja mam wrażenie, że to też może być przestroga, że jeżeli będziecie żyć w takiej atmosferze, to ktoś zacznie szukać po prostu poza tą relacją i tutaj może się jakiś trójkącik tam narodzić. Dobrze, co ta osoba myśli lub co chciałaby Wam powiedzieć, drogie bliźnięta? Nigdy nie chcę czuć się tak ponownie. Może to już jest ktoś po rozwodzie, może to jest ktoś, kto został porzucony, może ta osoba po prostu chce się zabezpieczyć na przyszłość. Nie jesteśmy dla siebie właściwi. Tak, to już za późno. Słuchajcie, tak będzie. Ja myślę, że do końca miesiąca, jeżeli faktycznie gdzieś tam nie spotkacie się w połowie drogi, to ta osoba odejdzie i nie wróci, ale teraz jeszcze będzie próbować, więc może warto to wykorzystać i dać szansę temu. To tyle. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam.